Robert Kubica i Maciej Baran. Po dwóch rajdach na nawierzchni szutrowej powrót na asfalty polski kierowca przyjął z radością.
Nie ukrywam, że e, asfalt to jest to, co e, robię już od dawna i tak naprawdę e, jakoś e, fajnie mi się jeździ po asfalcie. E, ale no, na szutrze jest też fajnie, bo jest inaczej, jest coś nowego.
Kubica i Baran jak przed każdym rajdem także do tego przygotowywali się sumiennie. Dopracowanie ustawień, sprawdzenie wszystkich parametrów samochodu jest niezwykle ważne. Dodatkowo na Korsyce zmieniły się przepisy dotyczące opon i załogi muszą korzystać z zupełnie innych niż dotychczas.
Lewy trzy fast trzydzieści, lewy trzy fast krótki, trzydzieści, lewy dwa fast media.
Nie mamy ogumienia e, optymalnego na każde warunki, ponieważ jak będzie bardzo mokro, e, to one są zbyt mało nacięte, a jak jest sucho, to one są za bardzo nacięte.
Zapoznanie z trasą to kluczowy element przygotowań, zwłaszcza jeśli jedzie się po raz pierwszy w tym rajdzie. Korsyka dla Kubicy będzie nie lada wyzwaniem.
Chyba w tak trudnym, znaczy w tak krętym i tak szybkim rajdzie nie jechałem, ponieważ są odcinki bardzo kręte i dosyć szybkie, jak na e, odcinki kręte. We Włoszech jest, e, są też takie rajdy, ale średnia prędkość jest dużo wolniejsza, dużo niższa, także e, będzie to trudny rajd, e, szczególnie że na asfalcie, jak wiadomo, e, błędy, e, no, jest mały margines na błędy.
W piątek i sobotę polska załoga pokona jedenaście odcinków specjalnych o łącznej długości dwustu pięćdziesięciu kilometrów. Relacje z poszczególnych etapów w Telewizji Polskiej po Sport Wiadomościach.